Dobra, tym razem trzeci film z moim aktualnym ulubionym sprzętem, czyli R X A dwa. Zobaczcie, jak to pięknie cyka. Ale dobra, miałem testować dalej, znaczy sprawdzać, co jest na tych kasetach. Także ostatnio powiedzmy, że pięć obskoczyłem. Czy na pewno? Czy to już jest pierwsza z tych, z tej wyższej półeczki? Nie, to jest chyba jeszcze ostatnia albo przedostatnia z tej, z tej niższej półeczki. Nie. Coś ja tu się pogubiłem w tych kasetach. Hmm. Ostatnia to była jakaś bajeczka. Hmm. A to jest w końcu która? Gdzie tu mam puste pudełko? Hmm. Powinna być z tej wyższej półki któraś z kaset. Wyjmę wszystkie z tej półki, żeby sobie nie utrudniać. Ale tutaj są wszystkie, także kurczę, co ja z górnej wziąłem? Hmm. Dobra, powyciągam wszystkie, bo ta, ta szafeczka jest taka trochę toporna, źle się z niej kasety wyjmuje. Hmm. I nie wiem, co ja tu mam za kasetę, gdzie jest od niej pudełko, ale tu jest jakaś techniawa też. Ale jakaś ta kaseta zrypana, coś piszczy, skrzypi, czy ona tak ciężko chodzi. Tutaj jest lepiej na tej stronie. Jakieś technognioty takie suche jakieś, niemelodyjne. Nie najgorzej nagrane, ale jakoś tak bezbasowo. To jest z radiem.
Przez Pekin.
Kurczę, jeszcze mi troszeczkę ten przycisk funkcyjny przerywa.
On mocno przerywał na początku, trochę go kontaktem potraktowałem, ale nie chciałem przesadzać. I jeszcze on mi tu troszeczkę przerywa.
Oh yeah, the sixty hours radio parade on Kiss like the Kiss ninety-nine, Kiss ninety-nine in in the mix.
Zaraz niech go rozruszam.
Oh yeah.
Powiem wam, że bez tego kontaktu to byłby trudny temat. Większość z moich sprzętów by harczała, przerywała. Nie wiem, co ja bym zrobił bez tego kontaktu. Bym po prostu te sprzęty z powrotem sprzedawał, albo musiałbym wszystkie do serwisu wysyłać, bo jak na razie ten kontakt mi niemalże w stu procentach pomaga. Czasem jeszcze trochę trzeba poprawić, tak jak teraz. No ale no już jest dobrze. Mam nadzieję, że to całkiem ustanie, bo na razie jest sto procent. No ale jak trzy dni temu, kiedy testowałem, też było cacy, a teraz znowu to przerywanie tutaj trochę wróciło. No ale no bądź co bądź, tutaj było fatalnie na początku. Myślałem, że to w ogóle nie działa, także dobrze, że, dobrze, że śmiga przynajmniej. No to jakaś nudna techniawa, strasznie nudna sieczka. Nie będę tego przesłuchiwał. To jest jedna monotonna, długa sieczka na całej kasecie. I to jeszcze jakieś takie jakby lekko przesterowane sopranowo, tak trochę trzeszczy. Także powiedzmy, że to jest już szósta kaseta, bo tamte pięć, co wcześniej przesłuchiwałem, oprócz tej bajki, ja już ją sobie sam sprawdzałem, nie na filmie. Także już do tamtych nie wracamy. Teraz następne dziesięć. Także pierwszą powiedzmy już mamy oklepaną i idzie na bok. Zobaczmy, co jest na następnej. A co to tak nagrane? Jakoś przerywa. Ale dobrze jest dosyć nagrane, tylko jakaś jakby trochę pomięta ta kaseta. Ale dosyć ładnie nagrana. Ale jakaś trochę poniszczona ta kaseta. Zobaczmy, co jest dalej. Mam nadzieję, że te kasety mi głowicy nie pobrudzą, nie będę musiał w trakcie przesłuchiwania czyścić tej głowicy. I to długie jakieś takie. Przerwy w ogóle nie było. A to już zupełnie coś innego. Fajnie nagrane, ale kaseta jakby trochę taka podniszczona, pomięta już się zdaje, ale fajna jest jakość nagrania.
A co to jest za muzyka? Jakieś kurcze bębny elektroniczne i w ogóle jakieś dźwięki elektroniczne. Ale co to jest? No nie, no to jest jakieś takie z lat osiemdziesiątych bardziej. Dobra, pogonimy dalej. Bo mi mega długi ten film wyjdzie, jak ja mam dziesięć kaset przesłuchać. Może przy tym przewijaniu ja będę pauzował, także najlepiej będzie, jak będę pauzował. A mam akurat przerwę, ale następnym razem przy przewijaniu będę pauzował. Pomijając cały utwór, bo to na razie zobaczmy. Skądś to znam, ale słaba jakość nagrania. Dobra, pauza, przewijam dalej. Króciutkie to było. Eee, ta kaseta jest jakaś pokasowana. Dobra, nie będę jej całej przesłuchiwał. I tak jest do kasacji, bo jest jakaś pokasowana, poniszczona ta kaseta. Ale ją sobie przesłucham, bo tu są jakieś widać różności na tej kasecie. To nawet fajnie brzmi. Dobra, pauza, utworek następny. I co dalej? Czy to już koniec strony? Coś jest. Dobra, z tej strony jakiś rok mam głównie, nie będę tych dziewięćdziesiątek przewijał całych, bo to mi zajmie, zajmie w cholerę. I tak zresztą zanim te kasety będę miał zamiar kiedyś pokasować, to je jeszcze raz przesłucham. Zobaczmy następną. Maxelka, chromowa, też dziewięćdziesiąt, czy nawet setka. Hmm.
Dziewięćdziesiątka. Znowu jakaś techniawa. Jakieś sety ktoś lubi. Znaczy poprzedni właściciel. Takie nudne, monotonne, ja za takimi nie przepadam akurat. Ale że to jest sprzęt z Niemiec przywieziony, to tam coś takiego jest popularne. Na jedno kopyto nic tu się nie dzieje przez dziesięć minut albo dłużej non-stop to samo. Jak tak można słuchać, kurde. Hmm. Nie, bez sensu to jest. Dobra, zobaczę tylko z drugiej strony. Jak z drugiej strony też jest to, to znaczy, że tu jest jakiś znowu set. No dokładnie. Też sobie kiedyś tego przesłucham, jak będę się nudził w garażu. Bo dźwiękowo to jest znośne, dobrze nagrane, ale widać na tej kasecie raczej nic więcej nie będzie. Czyli trzy kasety już za nami. Następna, co to jest? Hmm. T D K. S A X dziewięćdziesiąt. Nie wiem, czy ja taką mam, czy nie. Chyba takiej nie mam. Znaczy ja mam jakieś takie w podobnej nazwie, też już zapomniałem. Ale chyba nie takie.
Mit einer Ansprache des
Oj, tu jakieś audycje z radia czy coś. A z drugiej strony no, chaos jest na tych kasetach. A, tutaj sama paplanina z jednej, z drugiej strony. Ktoś coś z radia nagrywał. Ta cała do kasacji. Jedziemy z następną. Co to jest? Basfa. Hmm. Ja tą lampę wyłączę, bo ona mi tylko przeszkadza, oślepia, nie widzę co to, co to za kasety. Co? S K, S X, S X, A, U X S. U X S. U X S to ja Sony chyba taką miałem, nawet z podobnym pudełkiem. Hmm. A to jest Basfa. No dobra, zobaczmy co jest na tej kasecie.
Niemieckie gnioty, więcej nie, nie sprawdzam, wystarczy. Następna. Hmm. Brudne to pudełko. Przez pudełko nie widzę, co to za kaseta. A jest to. Hmm. Taką ja chyba mam, Maxelka. Maxelka X. Hmm. No X coś tam, nie widzę dobrze. Też dziewięćdziesiątka. Co na niej jest? Czysta? Zoom mi się zrobił. O co tu chodzi, kurczę. Łapy mam zmarznięte, naprawdę zimno w tym garażu. Ta wygląda na czystą. A z drugiej strony... Kurczę, czyżby ona jest czysta? No nie chce mi się całej przewijać, bo to przewijanie długo zajmuje. Ale wygląda mi na czystą to. Ta makselka. Muszę się pośpieszyć, bo się przeziębię w tym garażu. Zimno tu jak cholera. To nie jest ta sama? Nie, to jest T D K, jakaś Sax dziewięćdziesiąt, jakaś kurczę brudna. Czy co to jest? Zobaczmy ją. Dziwne kasety takie, z którymi jeszcze chyba w życiu do czynienia nie miałem. O, tutaj kościół czy co?
Нужды, Господу помолимся.
Nie wiem po jakiemu to, ale <laughs> jakiś nie nasz kościół. Z drugiej strony kawałek cofnę. Dobra, tak czy inaczej, następna kaseta do kasacji. Taki rozpieprz, jak widać na tych kasetach, nie ma tu żadnych konkretów. Następna taka basfa. Hmm. Ta C S dwa czy coś takiego. Zresztą ja tutaj nie będę dukał, co to są za kasety, po prostu wam pokażę. Złapię ostrość, sami sobie będziecie oglądać, jak będziecie chcieli. O, tutaj też dobra jakość, znowu jakaś, jakiś set, jakaś techniawa. Soprany trochę zdejmę, bo tną. Ale dobra jakość nagrania. A co dalej? Pewnie to samo, znowu jakaś cała kaseta sieczki. No raczej tak. Ale takie coś też sobie przesłucham.
Czasami takie sety bywają wkręcające, ale no nie wszystkie. Ogólnie to za takimi nie przepadam. Ale ten chyba na jakiś troszeczkę ciekawszy wygląda. Dobra, z drugiej strony to samo. Też, dobra, ta kasetka będzie do przesłuchania na bank. Na co niektórych coś tam się trafia do przesłuchania, niektóre to jest żenada. A co to za ciekawa kaseta? Fajna jakaś taka. T D K. Jakaś taka ciekawa. Hmm. Ciekawa T D K. O, Modern Talking na niej jest. Czyżby tylko Modern Talking na niej jest? Z drugiej strony co? Sam Modern Talking, dobrze nagrany. Może ją nawet sobie zostawię. dziewięćdziesiątka, sam Modern Talking na to wygląda. Ale za zimno mi i nie mam chęci tutaj przewijać tego wszystkiego, czekać aż to się przewinie, bo za bardzo zimno jest dzisiaj, żeby tu siedzieć. Znowu jakiś set, też dobrze nagrany, też do przesłuchania. Także no połowa tych kaset jest na pewno do przesłuchania. No i wygląda na to, że to już ostatnia z tych dziesięciu. Na tych pierwszych, co słuchałem, no w piątek chyba, też były dwie z jakimiś setami. Jeden taki trochę lepszy, druga trochę taka gorsza, ale też dwie były do przesłuchania. Zobaczymy z drugiej strony, czy to samo, znaczy, że dalej, znaczy, że też cała jest. Dokładnie. No i ta kasetka też będzie do przesłuchania. Być może nawet mi się to spodoba, może mi się wkręci, to nawet sobie zostawię. Ta kaseta nawet okładki nie ma, jakieś naklejki, tu były obleśne pudełko, brzydkie, brudne. Ale kaseta jest dobra, jakaś, jakaś dobra chromówka też T D K. Ta S A X dziewięćdziesiąt, już kilka takich było tutaj. Może nie ma do niej okładki, jakieś ohydne naklejki, ale to sobie wyczyszczę. A dobra, na razie uciekam na dzisiaj, bo zmarzłem w tym garażu. Film hmm. osiemnaście minut, długi, no ale to tylko pokaz kaset, kto tam sobie będzie chciał. Michał chciał sobie zobaczyć, co jest na tych kasetach. No i kto tam jeszcze sobie zechce, to sobie obejrzy, nie to trudno, a ja zmykam, bo zamarznę tutaj. To na razie, hejka.